Buongiorno, amici sportivi. No takiego eleganckiego intro dorobiliśmy się do naszego porannego przeglądu włoskiej prasy sportowej. Marcin Nowomiejski, kłaniam się w pas, kłaniam się nisko i witam w nowym tygodniu, poniedziałek, który mam nadzieję zaczniemy w ciekawy i przyjemny sposób, bo zaczniemy od włoskiej prasy i tego, co w świecie piłkarskim piszczy, o tym, co od tego, o czym się mówi. No a mówi się naturalnie między innymi o finale Ligi Mistrzów, który już za nami. Gratulacje dla Bayernu, szósty taki sukces w Europie. Zanim przejdziemy do jedynek prasowych, ja oczywiście serdecznie zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Niech będzie nas coraz więcej, niech coraz więcej Amici Sportivi śledzi włoską prasę. No a co we włoskiej prasie? Jak wyglądają dzisiejsze jedynki i o czym mówią Włosi? Włosi mówią, no powiedziałbym, że dzisiaj jedynki to prawdziwy miszmasz tematów, począwszy od transferowych doniesień Torino, Juventusu, przez informacje no, nieco bardziej niepokojące, bo dotyczące koronawirusa i jego wpływu na świat calcio, przez naturalnie finał P S G Bayern, ale też historia Antonio Conte z Interem, Ibrahimowicz oraz Quotidiano Sportivo, które co prawda za pierwszy, za temat numer jeden obiera wypadek na MotoGP, ale też porusza tematy calcio, a to calcio nas najbardziej interesuje. W związku z tym przyjrzyjmy się jedynkom z bliska, o czym mówią poszczególne dzienniki, na czym się skupiają. Tuttosport wspomina o Pirlo, który dzisiaj zaczyna pracę z Juventusem, zgrupowanie w Turynie i że na liście cały czas jest Locatelli, Locatelli, który mógłby wzmocnić drugą linię jego drużyny. Mowa też o coraz bliższym, jeszcze nie sfinalizowanym, ale coraz bliższym transferze Karola Linettiego do, do Torino. Wzmianka oczywiście o P S G i porażce z Bayernem, a w zasadzie o tym, że Bayern komanda, czyli rządzi. Gierka słowna, bo oczywiście Coman zdobywa decydującą, decydującą bramkę, były gracz między innymi Juventusu, ale też Paryżanin. Taka historia. Wzmianka również o tym, że Michajlowicz wraca z Sardynii z koronawirusem i jest poddany kwarantannie. trzydzieści milionów, Conte oszukany na trzydzieści milionów, tym razem nie chodzi o Inter, a o nieudane inwestycje Antonio Conte. Być może, jeżeli starczy nam czasu, to do tego nawiążemy. Natomiast mowa również o niekończących się negocjacjach z Milanem, Ibrahimowicza z Milanem. Głos zabrał Mino Raiola, który wspomniał, że jest optymistą, ale jeszcze trochę brakuje do porozumienia. Corriere dello Sport. Corriere dello Sport, które przede wszystkim nawiązuje do koronawirusa i kolejnych przypadkach zarażenia. Michajlowicz, ale również Eric Pulgar z Fiorentiny, trzech z listy Benevento.
No, dzieje się nieciekawie. Oczywiście nie dyskutuję tutaj, nie zamierzam dyskutować na temat samego koronawirusa, bez, bezobjawowe przypadki, o tych mówimy. Pulmono, immunolog, nie pulmonolog, immunolog wypowiada się, że teraz byłoby z jego punktu widzenia ogromnym błędem dokonywanie jakichkolwiek gwałtownych ruchów i na przykład przerywanie przygotowań do sezonu, nie mówiąc już o jego odwołaniu. W tym momencie powinno, zdaniem medyka, zdaniem lekarza, wszystko przebiegać zgodnie z planem. Corriere wspomina również o historii Interu z Antonio Conte, o tym, że jutro dojdzie do decydującego spotkania w sprawie przyszłości. Zhang co prawda nie chce rozwodu z Antonio Conte, ale dużo będzie zależało od tego, jak panowie się jutro i czy dogadają, ponieważ w blokach startowych już czeka Max Allegri. E, oczywiście gratulacje również dla Bayernu za em, szósty sukces w Lidze Mistrzów. E, o tym również La Gazzetta dello Sport, co prawda tytuł to La Contesa, czyli taka powiedzmy konsternacja, kłótnia, spór. E, to oczywiście o relacjach Antonio Conte z Interem. Wzmianka również o Juventusie, który wraca do pracy, o Milanie, który ciągle negocjuje z Ibrahimowiczem, Sinisza Michajlowicz oraz, oraz również Bayern Monachium i jego sukces, sukces w Europie. I na koniec króciutko Quotidiano Sportivo. Wspomniałem, temat numer jeden to wypadek Vinalesa w MotoGP. Zepsute hamulce, dwieście kilometrów na godzinę i musiał zratować się, powiedzmy, zeskakując z motocykla. Tymczasem dwie wzmianki, może trzy, bo jeszcze mamy Calcio Femminile, nie, nie deprecjonujmy tego tematu. Inter, kobieca drużyna Interu pokonuje, pokonana przez Fiorentinę, Milan z kolei pokonuje Florentię jeden do, jeden do zera. Bayern triumfuje w Lidze Mistrzów, a Raiola studzi Milan i mówi: no, negocjacje z Ibrahimowiczem to nie tylko kwestia pieniędzy, a w zasadzie nie kwestia pieniędzy, a kwestia stylu. I to na temat tego kontraktu Ibrahimowicza. No ale skoro tematem numer jeden wczorajszego wieczoru była Liga Mistrzów, to od Ligi Mistrzów zacznijmy. Po pierwsze, ciekaw jestem, jak oceniacie mecz i postawę obu drużyn. Chciałbym na chwilę nawiązać do ocen zawodników. La Gazzetta dello Sport ocenia Bayern na siódemkę, Paris Saint-Germain na piątkę, przy czym zobaczcie, Paris Saint-Germain najsłabszym zawodnikiem okrzyknięty Neymar. Neymar lub Mbappé mieli zrobić różnicę, natomiast no, nie zrobili, zwłaszcza Neymar oceniony najsłabiej, a tymczasem w Bayernie najlepszym Coman. Coman, były gracz Juventusu. Wczoraj jak dyskutowaliśmy ze znajomymi, no przynajmniej wiemy, że gdyby Gigi Buffon został w P S G, to po raz kolejny przegrałby finał Ligi Mistrzów. W związku z tym Może nie ma czego żałować pod tym względem. Z perspektywy samego meczu i Comana jestem bardzo ciekaw waszej opinii, bo pojawiła się, pojawił się taki komentarz w sieci, że Coman to taki kolejny Thierry Henry w przypadku Juventusu. W Juventusie coś nie pykło, Juventus pozbył się go być może zbyt szybko, no właśnie, jak myślicie? Tymczasem La Gazzetta dello Sport zwraca uwagę, że no, Paryżanin, Paryżanin z pochodzenia powiedzmy, no, oprócz tego, że był wczoraj bohaterem, to zalicza rekordowy debiut w ogóle w swojej karierze. Dziewięć mistrzostw kraju z rzędu pomiędzy Francją, Włochami, Niemcami, a wczoraj gol, który był wart Pucharu Ligi Mistrzów. Ligi Mistrzów, która, której edycja dziewiętnaście dwadzieścia za nami, ale rusza już edycja dwa tysiące dwudziesta dwa tysiące dwudziesty pierwszy i o tym traktuje Corriere dello Sport, które wspomina, że pościg za kolejnym pucharem już się rozpoczął i prezentuje potencjalne, prawdopodobne koszyki pierwszego października losowanie, losowanie grup Ligi Mistrzów dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W koszyku numer jeden tylko Juventus z reprezentantów Włoch, w koszyku numer dwa nikogo, w koszyku numer trzy Inter Lazio, w koszyku numer cztery Atalanta, ale to może się zmienić z uwagi na to, że na żółto, zobaczcie, zaznaczone są zespoły, które muszą jeszcze przejść kwalifikacje i może się zdarzyć, że Atalanta awansuje, powiedzmy, do koszyka numer trzy, jeżeli dla przykładu Benfica, która w tym momencie jest w koszyku numer dwa, odpadnie w kwalifikacjach. Wtedy Atalanta jest o krok, w zasadzie jest dużo, kilka co najmniej scenariuszy, dzięki którym Atalanta mogłaby przejść do koszyka numer trzy. Na razie Fascia quattro, w związku z tym tak wygląda cała, cały, cały obrazek. Rozgrywki grupowe. Faza grupowa zaplanowana jest od dwudziestego do dwudziestego pierwszego października aż do dziewiątego grudnia. Czekamy więc na szczegóły, czekamy na losowanie pierwszego października, przypomnijmy. Natomiast w Lidze Mistrzów musi poradzić sobie i na to, na to liczą kibice Juventusu właśnie drużyna Bianconerich. La Gazzetta dello Sport wspomina o tym, że Bianconeri zaczynają dzisiaj pracę, zaczyna się era Andrei Pirlo, zgrupowanie w Turynie, no i Andrea Pirlo, który ma przede wszystkim trzy ruchy, czy trzy cele, główne filary tego, żeby osiągnąć sukces. Po pierwsze, odnaleźć synergię, sintonię, jak mówi, jak mówi La Gazzetta, w szatni, to znaczy oprzeć budowanie nowego Juventusu o filary, jakimi są, jakim, jakimi jest stara gwardia, między innymi Leonardo Bonucci, Gianluigi Buffon, ci, którzy stanowią tutaj fundament drużyny Bianconerich. Po drugie, dobrze grać Kulusevskim, który może występować zarówno jako półskrzydłowy, jako trequartista, jako Skrzydłowy napastnik, ten boczny napastnik w ustawieniu cztery trzy trzy, oraz dobrze wykorzystać Alexa Sandro, Artura i Bentancura. Alex Sandro, który może być zarówno bocznym obrońcą, może nawet być skrzydłowym pomocnikiem, ale jeżeli Pirlo zdecydowałby się na ustawienie trzy pięć dwa, może być również środkowym obrońcą. Może pełnić taką funkcję w drużynie Andrei Pirlo oraz Artur Bentancur pomiędzy rozgrywającymi a półskrzydłowymi, obaj mogą występować. No i trzeci priorytet to tracone bramki. Tracone bramki wyjątkowo dużo, czterdzieści trzy stracone bramki w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, najwięcej od sezonu dwa jedenaście dwa dwanaście, odkąd Juventus powiedzmy zaczął zdobywać z powrotem Mistrzostwa Włoch. No i zobaczymy, jak Andrea Pirlo poradzi sobie. Przede wszystkim musi porozmawiać z drużyną, przede wszystkim musi przedstawić im swoje priorytety, no i pozyskać ich jako nowy trener. Nowy trener, który szuka wzmocnień, i o wzmocnieniach może krótka ciekawostka, którą publikuje Corriere dello Sport. Na liście marzeń, bo nawet nie życzeń, w tym momencie znalazł się Donyell Malen, Holender, dwudziestojednoletni Holender, napastnik P S V ze szkółki Mino Raioli, Mino Raioli, który in, reprezentuje również interesy Federico Bernardeschiego. Malen kosztuje obecnie pięćdziesiąt milionów euro. Juventus wycenia z kolei Federico Bernardeschiego na czterdzieści milionów. Czemu te dwa nazwiska są łączone? Ponieważ chociaż w tym momencie Malen jest praktycznie poza zasięgiem, jeżeli Bianconeri chcieliby go faktycznie sprowadzić do Turynu, i to przyznaje Mino Raiola, na razie ani włoski klub, ani z, z innego kraju klub nie sprowadzi młodego napastnika z uwagi na to, że P S V nie może się go pozbyć w tym momencie, nie może sobie pozwolić na rozstanie. To jeżeli, tak twierdzi Corriere dello Sport, jeżeli Federico Bernardeschi odszedłby z jakiegoś powodu z Juventusu, choć Mino Raiola studzi te nastroje, mówi Juventus dalej celuje, dalej stawia na Bernardeschiego, to być może młody napastnik znalazłby się na liście konkretnych życzeń, o które Juventus by powalczył. W mojej opinii na razie jest to mało prawdopodobne, w związku z tym przedstawiam to jako ciekawostkę. Jeśli chodzi o wzmocnienia, to Corriere porusza również temat Ronaldo, czyli tych i, i Dybali, Bonucciego, tych nie do ruszenia, chociaż Dybala może to na wyrost powiedziałem, że jest nie do ruszenia, bo wiemy, że trwa dyskusja na temat jego przyszłości, ale na pewno Ronaldo, Bentancur, Kulusevski, Bonucci to są tak zwane certezze di Pirlo, czyli pewniacy, którzy zostaną w Turynie bez względu na to, co się wydarzy. Natomiast takim pewniakiem zdecydowanie nie jest Gonzalo Higuain. Wzmianka również w jednej ze szpalt o tym, że trwają negocjacje na temat wysokości odprawy Argentyńczyka. Argentyńczyka, który nie chce pozbywać się pensji w wysokości siedem i pół miliona euro netto.
I o to walczy, a Juventus z kolei, ryzykując dużą tak zwaną minuswalencę, czyli stratę na całości tego, tej operacji transferowej, negocjuje z nim, jakie to wynagrodzenie, czy jakie, jaka ta odprawa mogłaby być, ale już na pewno Higuain nie znajduje się w planach Andrei Pirlo i opuści Turyn, no chyba że okopie się, zablokuje i po prostu znajdzie się poza składem lub w rezerwach. Corriere wspomina też o tym, że alternatywą jest Dzeko. No i o tym Dzeko również mowa w Corriere dello Sport, że na dobrą sprawę jeszcze czeka na spotkanie z zarządem i na to, jaka, jakie decyzje zapadną w kwestii jego przyszłości. A skoro, skoro o Dzeko mowa, to płynnie przejdźmy do Romy. Jeden wycinek na dzisiaj, to o czym dyskutowaliśmy już wczoraj, to znaczy Zaniolo i to, że dla Friedkina nowego, Dana Friedkina nowego właściciela rzymskiego klubu Zaniolo jest top playerem, którego trzeba zatrzymać w Rzymie. Zaniolo, który jest gotowy poprowadzić drużynę ku lepszej przyszłości. Zaniolo, z którym Roma chce negocjować nowy kontrakt do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dać mu pensję w wysokości trzech milionów euro rocznie. Zaniolo, który też jest gotowy na powrót do reprezentacji pod wodzą Manciniego. Zaniolo, który jest zdrowy, zielone światło na dołączenie do zgrupowania nie tylko Romy, ale reprezentacji Azzurrich. No i jeżeli ktokolwiek marzy o Zaniolo jako o transferze, nabytku, to powinien dwa razy przemyśleć ten temat z uwagi na to, że prawdopodobnie ten młokos będzie nie do wyciągnięcia w trakcie tego Calcio Mercato, tej edycji Calcio Mercato, a negocjacje nowego transferu, nowego kontraktu dla piłkarza mają rozpocząć się pod koniec tego okienka, więc na przełomie września i października. Pozostając w Rzymie, notka na temat Lazio i Lazio, które kontraktuje dzisiaj no, Pepe Reinę. Hiszpan ma być nie tyle numerem dwa i zastępcą Strakoszy, co Corriere dello Sport zauważa, że Inzaghi potrzebuje dwóch podstawowych bramkarzy w Lidze Mistrzów. Reina, który ma doświadczenie, jego kontrakt wygasa z Milanem w przyszłym roku, no i w tym momencie zmienia barwy klubowe. To już kolejny włoski klub dla, dla Reiny. Wszystko potwierdzone, Reina będzie nowym graczem Lazio, pierwszym z transferów, ale tak jak zaznacza Corriere, nie numerem dwa, on będzie numerem jeden B powiedzmy. Co prawda Albańczyk dalej będzie tym podstawowym graczem, ale Ale Reina ma też swoje zrobić w Lazio. Jeżeli chodzi o Milan z kolei, więc przenieśmy się na północ Włoch, trwają negocjacje kontraktu z Ibrahimowiczem. Zlatan nie pojawi się na dzisiejszym zgrupowaniu Rossonerich w Milanello, a to dlatego, że jeszcze niepewna, infinita i incognita, bym powiedział, jest jego przyszłość. Menadżer Ibrahimowicza Mino Raiola mówi, że tu nie chodzi o pieniądze, tu chodzi o styl. Jestem optymistą, ale do tanga trzeba dwojga, jakbyśmy powiedzieli po polsku. Mino Raiola udzielił wywiadu Sky Sport, w którym przyznał, że trwają negocjacje, faktycznie trwają rozmowy na temat nowego kontraktu Ibrahimowicza, ale to jeszcze coś, co musi potrwać. W związku z tym, i o tym pisze również La Gazzetta dello Sport, musimy jeszcze poczekać prawdopodobnie kilka dni i wiem, że mówię to już Wam któryś raz z rzędu, natomiast takie są fakty. Rossoneri nie dogadali się jeszcze z Raiolą, ale wszystko wskazuje na to i Raiola temu nie zaprzecza, że w zasadzie to tylko kwestia czasu. Milan również, i o tym La Gazzetta dello Sport interesuje się, a w zasadzie pracuje nad powrotem Bakayoko. Bakayoko, na którego w Mediolanie czeka koszulka z numerem czternaście. Gazeta zauważa, że przez cały sezon ta koszulka nie miała swojego właściciela i teraz Bakayoko, który w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście występował w barwach Rossonerich, może w tym momencie wrócić do Mediolanu i prawdopodobnie tak się stanie. Do tej pory dwadzieścia sześć występów w pierwszym składzie Bakayoko w trzydziestu jeden w sumie meczach w barwach Rossonerich. No i pytanie, czy Francuz wróci? Prawdopodobnie tak. W związku z tym czekamy na rozwój wydarzeń, ale też wzmianka o tym, że Milan interesuje się kim? Oscarem Rodriguezem, dwudziestodwulatkiem z Realu Madryt, który powrócił z dwuletniego wypożyczenia i Zidane, Real Madryt nie widzi go w planach, w związku z tym Milan chce wykorzystać tę sytuację i sprowadzić go do, do Milanu, do Mediolanu. Czas na Inter i historię Antonio Conte i w ogóle jego przyszłości, Maxa Allegriego. Allegriego. Zanim to, um, przypominam, że znajdziecie nas nie tylko na YouTubie, ale również na Facebooku, gdzie przegląd prasy w formie bardziej zwięzłej, w formie pisanej wjeżdża o siódmej pięćdziesiąt, więc jest już opublikowany. Jesteśmy też na Twitterze, Instagramie, a przeglądu prasy możecie wysłuchać również w formie podcastów, czyli na Spotify, ale również w podcastach Google'a, w podcastach Apple'a, wszędzie tam, gdzie podcastów słuchać się da. Tymczasem, zgodnie z obietnicą, przechodzimy do Interu. Inter i o nim Corriere dello Sport, Countdown Conte, odliczanie końcowe. Odliczanie końcowe, bo jutro dojdzie do tego decydującego spotkania pomiędzy Antonio Conte a Stevenem Zhangiem, młodym prezydentem Interu. No i dowiemy się być może nieco więcej, choć nie spodziewam się, że w ciągu dnia, być może w ciągu, być może wieczorem, a być może będziemy rozmawiać o tym dopiero w środę rano, co z tej dyskusji panów wynikło. La Gazzetta dello Sport mówi, że to nadal mecz otwarty. To jest wszystko kwestią otwartą. Tym bardziej, że w grę wchodzą nie tylko sukcesy potencjalne w przyszłym sezonie sportowe, ale również duże pieniądze. czterdzieści siedem milionów brutto to potencjalny wydatek Interu, gdyby chciał zwolnić Antonio Conte razem z jego sztabem technicznym. Porozumienie musiałoby opierać się na takiej kwocie, w związku z tym zarząd Interu jest bardzo ostrożny z podejmowaniem jakichkolwiek decyzji i przede wszystkim chce wysłuchać Antonio Conte, który wróci dzisiaj do Mediolanu, przygotuje się na pewno do tego spotkania, no i też zdaje sobie sprawę, jakie scenariusze są na stole. W związku z tym pytanie, czy obie strony będą kontynuować współpracę. Wydaje się, że to Antonio Conte bardziej chce teraz rozstać się z Interem niż Inter z Antonio Conte, no ale klub nie jest w ciemię bity i musi mieć alternatywy. I taką alternatywą jest Max Allegri, Max, który czeka już w blokach startowych i dla którego podobno, podobno jest już przygotowany dwuletni kontrakt na wszelki wypadek. Co by się stało, gdyby Max Allegri dołączył do Interu? Oprócz analogii do Juventusu i historii bardzo podobnej jak kilka lat temu w Turynie, La Gazzetta dello Sport zwraca uwagę na to, w jaki sposób możliwie grałby Max Allegri w Interze. Mówi o tym, że oparłby siłę Interu o Eriksena, który, zobaczcie, występuje w obu scenariuszach i w trzy cztery jeden dwa, i w cztery trzy jeden dwa, czyli dwóch systemach, których używałby Massimiliano Allegri. Oczywiście już wstawiony to, do tej układanki Tonali, który w tym tygodniu ten transfer ma zostać dopięty przez Giuseppe Marottę, oraz Hakimi, nowy nabytek Interu. No i słuchajcie, wzmianka również o tym, że Mandżukić mógłby dołączyć do, do Interu Maxa Allegriego. Na razie to oczywiście dywagacje, na razie to oczywiście spekulacje, ale jest taka możliwość, tym bardziej, że Mandżukić chętnie wróciłby do Włoch, a tutaj no, scenariusz być może napisałby się sam. I pytanie, co wy na to, co kibice Juventusu powiedzieliby na to, gdyby Mario Mandżukić dołączył do Interu razem z Massimiliano Allegrim. W ogóle, tak jak wczoraj czytałem opinię, sporo kibiców Juventusu uważa, że Max w Interze to bardzo zła wiadomość dla Juventusu, ponieważ sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwudziesty jeden, który upłynie pod po pierwsze znakiem dużego, wielkiej niewiadomej związanej z Andreą Pirlo i tym, jak sobie poradzi w Juventusie jako nowy trener, niedoświadczony, przecierający w ogóle, przecierające szlaki w profesjonalnej trenerce właśnie pod flagą Bianconerich, oraz Massimiliano Allegri, który wygrał już we Włoszech właśnie w Juventusie tyle co wygrał i ma doświadczenie, ma sznyt trenerski już wypracowany, markę, już nie mówię o nazwisku wyrobionym. No, ten, ta mieszanka mogłaby być wybuchowa, a w zasadzie niekorzystna dla, dla Bianconeri. Ostatnia notka z Interu, z obozu Nerazzurrich dotyczy Brozowicza i Brozowicza, który, jak zauważa La Gazzetta dello Sport, no, nie przeżywa dobrych dni w Interze. Wczoraj pokłócił się, ale w cudzysłowie pokłócił się z jednym z kibiców w social mediach. Jeden z fanów Nerazzurrich nazwał go połową, czy kiepskim piłkarzem, może tak nazwijmy, mezzo giocatore, czyli e, powiedzmy połową, cieniem piłkarza. Miejmy nadzieję, że jego przyszłość będzie z dala od Mediolanu, napisał ten kibic, e, a Brozo odpisał mu lakonicz, w lakoniczny sposób, no tak, miejmy nadzieję. E, a potem polajkował, czy polubił post, mm, który traktował o przeprowadzce jego kolegi Perisicza do Bayernu Monachium. No i to wystarczyło, żeby włoska prasa zaczęła pisać, oho, coś tu się może dziać na linii Brozowicz-Inter, bo być może Brozović już wybiera się, już pakuje walizki i jest na wylocie z Interu. Oczywiście więcej w tym szumu niż pewnie prawdy, ale zobaczymy. Przejdźmy do Napoli. Napoli, który, które wróciło w zasadzie wczoraj już, można powiedzieć, do pracy, jakkolwiek nie do treningów. Wczoraj odbyły się na razie badania. Corriere dello Sport pisze przede wszystkim o wielkim entuzjazmie związanym z dołączeniem Osimhena do drużyny Gennaro Gattuso. Wczoraj na San Paolo testy, testy medyczne i wymazy. E, oczywiście wszystkie drużyny muszą przejść i stąd tyle przypadków e, również pozytywnych w sensie wyniku badań koronawirusa. Wszystkie drużyny muszą przejść obowiązkowe badania na obecność koronawirusa. Wczoraj takie badania przeszła drużyna Napoli. No a dzisiaj od siedemnastej drużyna Gennaro Gattuso, zespół Gennaro Gattuso wraca do treningów. Co ciekawe, treningi będzie mogło obserwować do tysiąca kibiców, którzy oczywiście zachowując pewien rygor związany z pandemią, czyli minimum metr odległości, metr dystansu pomiędzy, pomiędzy osobami obecnymi na stadionie. Poza tym to jest jedna siódma pojemności stadionu, na którym trenuje drużyna Napoli, ale będą mogli obserwować, poza tym będą mogli, przynajmniej to jest stan na dziś, będą mogli obserwować również, uczestniczyć w meczach towarzyskich. No ciekawe, to, to jest dobry sygnał, chociaż tak jak wspomniałem na początku, koronawirus zaczyna straszyć świat calcio, jest coraz więcej przypadków zarażenia w świecie piłki nożnej, już nie mówię o Włoszech i o przypadkach w ogóle zarażenia koronawirusem.
Musimy więc obserwować i będziemy musieli obserwować, jak sytuacja będzie się rozwijać i czy będzie to miało wpływ na decyzje dotyczące startu nowego sezonu. Jeśli chodzi o Napoli, wzmianka w Corriere również o kontrakcie Zielińskiego. Zieliński przedłuży swoją umowę do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i ta umowa, oprócz tego, że będzie oznaczać przedłużoną współpracę, dłuższą współpracę Polaka, bardzo chwalonego dzisiaj w Corriere dello Sport, nazywanego jednym z filarów drużyny Gennaro Gattuso, ta umowa będzie zakładała dwie główne, dwa główne, dwa główne elementy. Po pierwsze pensja, trzy miliony w górę, tak pisze Corriere dello Sport, oraz klauzulę odejścia. De Laurentiis chce zawrzeć w umowie Zielińskiego klauzulę odejścia bagatela sto milionów euro. W związku z tym piłkarz Polak jest faktycznie ceniony w, w Napoli, w Neapolu i ma zostać tam na dłużej. Jeśli o Polakach mowa, ostatnia notka na dzisiaj z La Gazzetta dello Sport dotyczące, dotycząca Karola Linettiego. Linettiego, któremu, któremu gazeta, słuchajcie, poświęca całą stronę, dlatego pozwoliłem sobie wkleić tutaj aż całą stronę. Toro, no dobry transfer już za chwilę zostanie sfinalizowany. Linetty nazywany mezzalą kompletną, czyli półskrzydłowym kompletnym, który, jak zauważa mediolański dziennik, biega w tę i z powrotem, jest takim box to boxem, biega z przodu, biega z tyłu, dobrze zna Calcio Giampaolo, który przecież przejął teraz stery w Torino. No i Linetty, który ma na lewym skrzydle trochę poszaleć. W bardzo ciepły sposób opisywany jest nie tylko przez Tuttosport, czyli turyński dziennik, co jest bardziej pewnie naturalną rzeczą, ale też przez La Gazzetta dello Sport, mediolański, mediolańską gazetę, która wspomina również o Rodriguezie, który już dołączył do, do Torino i wzmocnił ten klub. No i tak, tym akcentem skończmy przegląd dzisiejszej prasy. Jeszcze raz zerknijmy na jedynki prasowe. Już sekundę, już je mamy. Pirlo, Locatelli, Linetty, COVID, Contesa, czyli historia Antonio Conte Interu oraz sukces Bayernu w Lidze Mistrzów. To tematy dzisiejszego przeglądu prasy. Przeglądu, za który serdecznie Wam dziękuję. Wiem, że jest po ósmej trzydzieści i wiem, że spóźniłem się dzisiaj i wybaczcie mi to, jutro postaram się być trochę wcześniej, natomiast wierzę, że mimo wszystko zaczęliście dobrze dzisiejszy poranek, dobrze ten tydzień. Ja życzę Wam udanego tygodnia, udanego poniedziałku. Wszystkiego dobrego na dzisiaj. Czy słonecznie będzie? Zobaczymy, ale mam nadzieję, że dzięki porannemu przeglądowi prasy przynajmniej po piłkarsku zaczęliśmy ten tydzień i mam nadzieję, że będziecie jutro również rano ze mną. Subskrybujcie nasz kanał i dajcie znać, co sądzicie o tym, o czym dzisiaj gazety i co sądzicie o tym, o czym głośno we Włoszech. Buona giornata, amici sportivi.